Czasem lub częściej chce się zjeść tłustego burgera, ale czasem ma się też ochotę na coś lżejszego, na przykład kanapkę z grillowanym kurczakiem. Ja kanapki mógłbym jeść codziennie, ale połączenia składników często mi się nudzą. Ta jednak wpisała się w mój jadłospis na stałe. Jest idealna na lunch, kolację, nawet na obiad. Ma w sobie oczywiście grillowanego kurczaka, ser cheddar, pikantny sos sriracha mayo, świeże warzywa i piklowaną cebulkę, którą pokażę, jak zrobić. I gwarantuję, że będą to najlepsze pikle, jakie kiedykolwiek jedliście. A wszystko to zamknięte w maślanej brioszce. W menu polskich fast foodów się z taką kanapką nie spotkałem. Kiedyś coś chyba było, ale też nie jestem pewien. Jeśli się mylę, no to mnie oczywiście poprawcie. Jeśli wam też czegoś takiego brakuje, to zapraszam do kuchni po przepis na najlepszą kanapkę z grillowanym kurczakiem. Zaczniemy od szybkiej piklowanej cebulki, która pomimo faktu, że jest szybka, to potrzebuje najwięcej czasu ze wszystkich elementów kanapki. Będziemy potrzebować dwóch czerwonych cebul, które obieramy, kroimy na pół, a następnie siekamy w piórka. Robimy to od boku do boku, a nie od góry do dołu. Od dołu do góry też nie. Dzięki temu wszystkie kawałki będą mniej więcej równe. Kiedy to mamy gotowe, wrzucamy ją do słoika i przygotowujemy zalewę. Do zalewy będziemy potrzebować pół szklanki cukru, pół szklanki octu jabłkowego oraz pół szklanki wody. A, no i jeszcze trochę soli, szczypta lub dwie wystarczą. Całość zagotowujemy i gotujemy do całkowitego rozpuszczenia cukru. W taki sposób zrobiliśmy tak zwany gastryk lub inaczej najlepszą pod słońcem zalewę do pikli. Zalewamy nim naszą cebulkę i odstawiamy na 30 minut. Jeśli chcecie, to możecie też wrzucić ziarna pieprzu lub gorczycy. Kiedy ostygną, zakręćcie słoik i wrzućcie je do lodówki, dzięki czemu będą bardziej chrupiące i wytrzymają nawet kilka tygodni, zakładając, że wcześniej ich nie zjecie. A jak je zjecie, to zalewę możecie ponownie wykorzystać, z czasem będzie nawet lepsza. Czym będzie kanapka z kurczakiem bez kurczaka? Bierzemy jedną pierś i odcinamy z niej błonki, uważając, żeby... Nie popełniajcie tego samego błędu, uważajcie z ostrymi nożami. Teraz już wiecie, skąd ta cenzura. Nagrywałem ten film dawno temu, a dalej mnie ściska, jak na to patrzę. Dobra, wszystko zostało zdezynfekowane, tak więc ostrożnie nacinamy pierś z kurczaka i rozkładamy ją na płasko. Polewamy oliwą z oliwek, doprawiamy solą, pieprzem oraz świeżo startą skórką z cytryny. Zamiennie może być też pieprz cytrynowy, chociaż prędzej będziecie mieć w domu cytrynę.
Delikatnie posypujemy jeszcze czosnkiem granulowanym oraz kuminem. Jak zauważyliście, doprawiłem tylko jedną stronę, ale teraz tak to wymieszam, że w całości i tak będzie pokryty przyprawami. Jeśli chcecie, możecie go odstawić do lodówki na 30 minut, wtedy trochę lepiej zapozna się z marynatą, ale nie jest to konieczne. Patelnię rozgrzewamy na średnim ogniu, wlewamy łyżkę oliwy i delikatnie układamy na niej kurczaka. Smażymy go przez 3-4 minuty na złoto-brązowy kolor, po czym przewracamy na drugą stronę, układamy na niego ser cheddar. Jeden plaster wystarczy. Wlewamy odrobinę wody, trochę mniej niż ja, przykrywamy i zostawiamy go na kolejne 3 minuty. Przez ten czas zajmiemy się dodatkami. Zaczniemy od sosu sriracha mayo, który jest banalnie prosty. Do łyżki majonezu dodajemy 1-2 łyżeczki sosu sriracha, w zależności od tego, jak ostry ma on być. Pomidora kroimy w plastry. Nie bądźcie tą osobą, która kroi je od boku do boku, bo tak się nie robi. Czas na bułkę. To ma być szybki lunch, więc korzystam z bułek z piekarni. Kroimy ją na pół i tostujemy na maśle na złoty kolor. Oczywiście robimy to z obiema połówkami. Jakiś czas temu pokazywałem Wam przepis na domowe bułki do burgerów, które równie dobrze sprawdzą się do tego przepisu. Link do przepisu na bułki znajdziecie w prawym górnym rogu. Po 3 minutach kurczak jest już gotowy. Patrzcie, jak ten ser pięknie się rozpuścił. Bierzemy się za składanie kanapki. Spód bułki smarujemy sosem, układamy garść rukoli oraz kilka plastrów pomidora. Doprawiamy go z solą i pieprzem. Pamiętajcie, żeby to zawsze, ale to zawsze doprawiać świeże pomidory. Następnie kilka papryczek jalapeno dla podbicia pikanterii, gwiazda kanapki, czyli kurczak i dla wykończenia nasza piklowana cebulka. Zamykamy i kroimy na pół. Wiem, że często to mówię, no ale podziwiajcie ten przekrój. Bułka nieco przesiąkła, ale od czasu złożenia tej kanapki minęło kilka długich minut. Nie pozostaje nam nic innego, jak jej spróbować. Patrzcie, jak z niej cieknie. I to nie jest tylko woda z pomidora, ale ten kurczak jest tak soczysty. To pokazuje, że pierś z kurczaka nie musi być suchą podeszwą, wystarczy tylko trochę techniki. Nie mam tu dużo do gadania, ta kanapka jest przepyszna, świetny, pikantny sos, świeże i piklowane warzywa nadają jej fajnego kontrastu. Nie pasuje mi tylko rukola, ale to dlatego, że najzwyczajniej w świecie jej nie lubię. Wolałbym tu sałatę lodową lub roszponkę, ale jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. Druga połowa jak zawsze idzie dla syna kucharza, a ja kończę swoją i się z wami żegnam. Wam nie pozostaje nic innego, jak lecieć do kuchni i zrobić ją samodzielnie.